Witam w kolejnym odcinku Super Game Show Majster. W dzisiejszym odcinku Milionerzy. Wracamy do tematu kół ratunkowych i dzisiaj sprawdzimy kolejnych 7 wersji pod kątem historii kół ratunkowych w tych 7 wersjach. Oczywiście dzisiaj będzie to, przechodzimy na taki regionalizm bardziej, gdyż dzisiaj przyjrzymy się 7 wersjom milionerów z 7 krajów Europy Północnej. Jak widzicie na załączonym obrazku, sprawdzimy, jakie koła ratunkowe były używane do tej pory w takich krajach jak Estonia, Finlandia, Dania, Szwecja, Norwegia, Irlandia oraz Islandia. Tak więc zaczynamy od początku, czyli od Estonii. Estonia to lata 2002-2008, to jest okres, w którym teleturniej Milionerzy był emitowany w tym kraju na antenie TV3. No i w tej sześcioletniej historii estońscy milionerzy używali 4 kół ratunkowych. Czyli mamy tak, podstawowy starter pack, pół na pół, telefon do przyjaciela, pytanie do publiczności. Te trzy koła ratunkowe były w użytku przez cały okres istnienia estońskich milionerów, czyli od roku 2002 do 2008. Natomiast mieliśmy również czwarte koło ratunkowe, Trzej Mędrcy. I to koło ratunkowe było używane w latach 2007-2008, czyli można powiedzieć na ostatniej prostej istnienia tej wersji. Przechodzimy do Finlandii, a w Finlandii również w historii fińskich milionerów mieliśmy 4 koła ratunkowe, mamy do tej pory zresztą. No i tak, pół na pół i telefon do przyjaciela są w użytku nieprzerwanie od roku 1999 we wszystkich wersjach nadawanych od roku 99, czyli od początku. Natomiast pytanie do publiczności było używane wyłącznie we wszystkich wersjach od roku 99 do 2007, ponieważ w reaktywowanej wersji w roku 2016 zastąpiło to koło pytanie do trzech widzów z publiczności. Czyli zamiast do całej publiczności po prostu wprowadzono koło pytanie do trzech widzów z publiczności. No i to koło zastąpiło regularną publiczność w roku 2016 i jest do dziś w obrocie, można powiedzieć, w obiegu. Przechodzimy do Danii, a w Danii w historii duńskich milionerów również mieliśmy 4 koła ratunkowe, czyli pół na pół, telefon i publiczność od roku 99, czyli od początku do dzisiaj, no a w roku 2019 dołączyło koło Zapytaj Gospodarza. W Szwecji, w historii szwedzkich milionerów mieliśmy 6 kół ratunkowych. I tak, pół na pół, telefon do przyjaciela. To są koła ratunkowe, które żyją od roku 2000 do dzisiaj. Mieliśmy dwie wersje. Pierwsza lata 2000-2003 i od roku 2005. No i te dwa koła ratunkowe są od początku w obydwu tych wersjach ciągle w użytku. Pytanie do publiczności. Było w użytku w latach 2000-2003, no i w latach 2005-2020. W 2020 zostało zlikwidowane, a publiczność zastąpiło koło ratunkowe Zapytaj Gwiazdę, używane od roku właśnie 2020 do dzisiaj.
No i cóż, po drodze w roku 2008 mieliśmy zamianę pytania, natomiast w 500 odcinku mieliśmy takie koło ratunkowe jak Zapytaj Milionerów. No i w sumie tak się składa, że w historii szwedzkich milionerów było używanych do tej pory 6 kół ratunkowych, właśnie takie. Przechodzimy do Norwegii. Po sąsiedzku mieliśmy 5 kół ratunkowych. I tak, pół na pół w latach 2000-2009. Telefon w latach 2000-2006 i ponownie w roku 2009. Pytanie do publiczności w latach 2000-2006. Zapytaj Gwiazdę od roku 2008 do 2009 i w 2008 koło Zapytaj Naród. To jest taka odmiana pytania do publiczności, tylko że głosuje cały naród, ale to jest temat na zupełnie inny, zupełnie inny odcinek. No i mamy jeszcze takie dwie wersje, Irlandia i Islandia. Tutaj mamy akurat starter pack, czyli pół na pół, telefon do przyjaciela, do pytań do publiczności. W obydwu tych wersjach tylko te trzy koła ratunkowe były w obrocie. W Irlandii w latach 2000-2002, czyli na przestrzeni całego istnienia, a na Islandii w latach 2000-2005 również na przestrzeni całego istnienia. Tutaj nie było wynalazków, to były tylko czyste starter packi. No i to wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Dziękuję Wam za uwagę i do zobaczenia w kolejnym.